Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Movie Star Planet i jak widzicie, no właśnie oceniam tą postać. Wiem, od tego właśnie zaczynamy. Zaraz napiszę, kto powie hej ty i pozdrowię. Aha, i od razu pozdrawiam, bo to mi koleżanka kazała. Pozdrawiam Blanka 1258. Pozdrawiam Blanka 1258, no, bo kazała mi ją pozdrowić, właśnie tą Blankę. Ja się tu za bardzo nie będę rozwodziła tutaj na tym, bo nie wiem, ile to zajmie, z 2 minuty? Możliwe, że więcej. No cóż. Co tu piszę? <laughs> Napisał au. <laughs> Dobrze, że się nie rozpisał, bo by było źle. <laughs> I tak widzieliście, co tam pisałam z nim, więc widzowie widzieliście, co pisałam z Damianem. Może go znacie, on na YouTube nagrywa. Takie coś nie do ciebie. <laughs> Biedny. A, może do swojej dziewczyny. <laughs> Przepraszam, ja nic nie mówiłam. To uważaj. L, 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 O, O, O. Tak, dopiero minutę chyba nagrywamy, prawda? Co? Pixie jest o wiele ładniejsza. <laughs> Uważam. Ale chciałam jeszcze wam powiedzieć, co miałam powiedzieć. Dobra, zapomniałam, co miałam mówić, tak jak zawsze. A, pozdrawiam Klaudia, wykrzyknik 43. Nie wiem, czy ją pozdrawiałam w tamtym filmiku poprzednim, czy nie. Nie pamiętam. <laughs> Jak zwykle. No ale cóż, ja go prześlę chyba dzisiaj, ale nie wiem kiedy, bo to jest dzisiaj chyba nie będę pisać, nie wiem, bo chcę wyjść, bo słońce świeci, więc no.
Ała. Tak, nie mogę się doczekać 17 levela. Levela <laughs> po prostu. I bo nie mogę się strasznie doczekać tego levela. Boże, po prostu jak go dobiję, to nie uwierzę po prostu. Bo tak bardzo marzę o tym 17 levelu, że jakbym mogła prosić, proszę, pomóżcie mi w tym levelu. Naprawdę będę bardzo wdzięczna. Bardzo wdzięczna. Będę bardzo wdzięczna. To chyba dobrze powiedziałam. Może nie to taki, ale co? <laughs> Dobra, nieważne, moje słownictwo. Tak. Ale nie umiem wypowiedzieć po prostu. Tak, po prostu świetną sobie porę wybrałam do nagrywania i tak no, to mamy przerywane, bo się zaczekamy iść do szkoły. Nieważne. W takim razie tak, nie wiem co robić, naprawdę nie wiem. Z nikim nie gadam znowu, chociaż mogłam z moją koleżanką gadać, która właśnie gadałam z nią. Tylko że ona, nie wiem, ona się rozłączyła. Mogła się wyciszyć, nie wiem, czy się na mnie wkurzyła, czy co. Ale no, dopiero teraz napiszę, że nagrywam, a 4 minuty już nagrywam. To powie hej, ty. Nie wiem, to jest dopiero szósty odcinek, bo taką wielką przerwę zrobiłam w nagrywaniu, że to jest dopiero szósty odcinek, więc naprawdę się... O, po prostu. Pozdrawiam, poczekajcie, ja nie widzę jej nazwy, bo mi zasłonią. <laughs> Pozdrawiam Mini Madzia 1. Tak, pozdrawiam Mini Madzia 1. I pozdrawiam tą. Whatever. O, już trzecia osoba, jej. Widzę, że... A, pozdrawiam Natalia 1955555. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam. I pozdrawiam Aleksa 119. Tak, mam nadzieję, że pozdrawiam.
Tak, będziemy teraz się rozpisywać, bo mogą pytać, wiecie, o takie różne sprawy. Tam Minimacia coś tam pisała, z tego co widziałam na ostatek. I jeszcze ty. A dasz pozdro, potrzebny mi do Anielki za 450 statek. Słuchaj, ja mam 0 diamont, ja nie jestem VIP-em, a ponieważ nie jestem VIP-em, to też nie mam diamont. Pozdro. Pozdro. Miła. Przepraszam. Pozdrawiam. Dobra. Bo ja tak wszystkim muszę pisać, kurde. Przepraszam. Mufinka MSP. Tak? Mufinka MSP. Ja mam diamont. Nie mam diamont. Przecież nie jestem VIP-em. Tak, bo niektórzy po prostu myślą, że ja mam diamont, ale jak ja mam VIP-a, to ja wszystkie diamont wydaję, bo ja mam zaległe dwa pozdra, muszę dać koleżance. Ja nikomu nie będę, jak będę miała VIP-a, to nikomu nie będę dawać pozdro. Ja nawet tej mini Madzi nie znam i w szczególności nie będę jej dawać, ponieważ ja jej w ogóle nie znam. Bo ja tylko daję tym osobom, których znam, albo po prostu jakieś najeczce daję. Albo po prostu takie przyjaciółce na MSP, której nie znam ze Skype'a czy coś, czy to jest moja koleżanka w ogóle, tylko takiej po prostu przyjaciółce z MSP, takie prawdziwe. Tak, trzy osoby powiedziały hej ty, to chyba się dobrze zapowiada. A i pozdrawiam użytkownika Neltę, bo ona od niej dostała właśnie, dawała mi cały czas, no, dużo grafów mi dała i muszę ją pozdrowić na filmie. Kto to napisał? Kto pisał? Chyba, ale to chyba. Bo tobie kazali przeprosić, a nie, że sama przeprosiłaś. Bo jakbyś sama przeprosiła, to bym wybaczył chyba.
Tak kazali mi, żebym chyba, żebym go przeprosiła, bo uważali, że muszę go przeprosić. Nie powiem kto. No dobra, mogę powiedzieć, że koledzy się upierali, żebym właśnie żebym go przeprosiła. Nie wiem po co, ale jak zobaczyli, chłopcy kazali mi go przeprosić, ale jak <laughs> zobaczyli, nieważne, dobra, to są sprawy nie na temat. Ile mu tutaj zostało do następnego levela? Kto to był? To pewnie koniec VIPa. Haha, <laughs> przepraszam. Ale za 4 dni mi się już wcześniej skończył VIP. I powiem wam tak, że <laughs> jemu brakuje do 17 levela 143 tysiące, a mi brakuje 104 tysiące. <laughs> Także dziwię się, że jemu tyle brakuje. W sumie to może się nie dziwię, bo on później zdobył level. Ale naprawdę, że aż tak? Że aż tak, kurde. Nie mam go na MSP, ale był. Nie wiem, czy kogoś tu jeszcze pozdrowić. Mi się wydaje, że nie. Nie mam nikogo pozdrowić. Ale wiecie co, ja wiem, że ten filmik jest krótki, 11 minut, bu, nie? Ale ja nie mam serio co tu robić, bo ja przebrałam ją, nie? No. Ja zaraz napiszę koniec nagrywania w ogóle. Więc tak, mogę tyle powiedzieć, że koniec tego odcinku. Tak, mój paint, kurde, bo myślałam, że będę bez głosu. Tak. <laughs> Tak, bo ja już będę kończyć. Zamierzam się wybrać. <laughs> Dobra, no to do następnego odcinka. Pa!